Siemka, z tej strony trener Sławek z Leszna, Wielkopolskie. Chciałem Wam bardzo serdecznie polecić Norberta jako współpracę odnośnie marketingu, pozyskiwaniu klientów pod treningi personalne. Bardzo spoko mi się z nim współpracuje. Współpracuję już będzie prawie pół roku. Bardzo solidnie podchodzi do tego tematu. Cotygodniowe spotkania, analiza tego, gonienie, żeby dzwonić, umawiać nowych klientów. Przez te pół roku udało mi się z 10-15 osób zdobyć na stałe współpracę. Bardzo solidnie, więc nic, tylko zaczynać z nim współpracę. Bardzo serdecznie polecam. Poprzednio, jak chciałem sobie sam działać, to nie było takich efektów. Tu jest konkret, robimy to profesjonalnie, wpadają lidy, mamy Excela, wszystko ładnie wypisane, każdy miesiąc, co i jak, każdy klient, dzwonienie kilka razy, dokładny plan, jak podchodzić do każdego klienta, jak dzwonić, jak SMS-y, jak przedstawiać ten pierwszy trening wdrożeniowy. Naprawdę profeska, więc śmiało polecam Norberta jako współpracę marketingową w celu pozyskiwania klientów oraz rozwoju swojej marki osobistej.